Kiedy zobaczysz umarlaka skrzynię, która z wiatrem na ciebie płynie, masz 5 sekund lub czeka cię zło, rusz swój zadek i załatw to. Ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. No to co? Jazda! Kiedy w porcie na Grenadynach do tańca cię poprosi piękna dziewczyna, to choćbyś po rumie miał w głowie pstro, rusz swój zadek i załatw to.
O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to.
Do 100 beczek zjełczałego rumu, głośniej, żywiej!
Kiedy widzisz bogaty żaglowiec, a wokół ciebie kamratów mrowie, do zdobycia zaś ze złotem skrzyń ze 100, rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. Kiedy żarłacz nagle zje drucha, kapitan zakrzyczy ci wprost do ucha: skacz do wody, z rekina wyjmij go, rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. Kiedy na łajbie trwa huczna zabawa, głośno się śmieje piratów ława, a w butelce rumu nagle widać dno. Rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to. O, ho, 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 rusz swój zadek i załatw to.